Naszym gościem jest pan Grzegorz Szlenk, projektant i właściciel firmy Polimat Budownictwo. Z panem Grzegorzem będziemy rozmawiać m.in. o projektowaniu i wykonaniu wewnętrznych instalacji centralnego ogrzewania. Bez tego ciepło nie mogłoby dotrzeć do mieszkań w budynku. Panie Grzegorzu, ciepło sieciowe to wygodne i bezpieczne ogrzewanie. Warto jednak wiedzieć, jak z niego efektywnie korzystać. Kiedy właściciel lub zarządca budynku zdecyduje się na przyłączenie do sieci ciepłowniczej, zaleca się przeprowadzenie termomodernizacji. Dlaczego to takie ważne?
Wydaje mi się, że to jest jakby podstawowa decyzja i problem do rozwiązania, czy do podjęcia decyzja, czy budynek będziemy termomodernizować, czy nie, bo termomodernizacja ma bezpośredni wpływ na zapotrzebowanie na ciepło budynku i planujemy, czy jest taka szansa, że możemy termomodernizować budynek przed przyłączeniem, to trzeba taką decyzję podjąć właśnie na tym etapie, żeby budynek mniej energii zużywał, był bardziej energooszczędny. No ale oczywiście to się wiąże z jakimiś tam nakładami, większymi kosztami inwestycji. No ale warto to rozważyć właśnie na samym początku.
Kto podejmuje decyzję o termomodernizacji budynku?
No decyzję podejmuje właściciel budynku, czy to jest wspólnota, czy to jest jakiś deweloper. No deweloper raczej to tego problemu nie powinien mieć. Deweloper z reguły buduje nowe budynki, od początku nowe budynki, które muszą spełniać odpowiednie, że tak powiem, wymagania. Inwestor czy tam wspólnota taką decyzję powinni podjąć i powinni ją podjąć już na samym początku.
Jak przebiega proces termomodernizacji, kiedy budynek jest objęty ochroną konserwatora zabytków?
No wtedy proces termomodernizacji jest troszeczkę bardziej utrudniony. Wiadomo, musimy się liczyć z wymaganiami i warunkami stawianymi przez konserwatora zabytków. W trakcie takiego procesu projektowego będzie niezbędne zatrudnienie większego zespołu projektowego, w którym będzie brał udział również architekt. On taką, że tak powiem, termomodernizację zgodnie z wymaganiami polskich przepisów prawa budowlanego przeproceduje i doprowadzi do końca. Taka termomodernizacja jest troszeczkę bardziej utrudniona, ale jako instalator, czyli projektant branży sanitarnej, zalecam się nad tym mocno zastanowić. No tak, żeby też płacić w przyszłości mniejsze rachunki za ciepło.
Przejdźmy do kolejnego punktu niezbędnego do ustalenia na etapie podejmowania decyzji o podłączeniu do ciepła sieciowego. Proszę wyjaśnić, dlaczego tak istotną rolę odgrywa ustalenie zamówionej mocy cieplnej dla budynku.
Moc zamówiona to jest jakby podstawowa sprawa, nad którą się powinniśmy zastanowić.
Przed nawet podjęciem decyzji o przyłączeniu, no, warto przemyśleć. Na moc zamówioną ma wpływ wiele czynników, między innymi termomodernizacja, o której przed chwilką wspomnieliśmy. Moc zamówiona to jest po prostu ilość energii, którą budynek będzie nam, że tak powiem, konsumował w trakcie eksploatacji budynku. Czy to jest na ogrzewanie pomieszczeń, czy na przygotowanie ciepłej wody użytkowej. No i tą moc najlepiej jest określić już w miarę dokładnie na etapie składania warunków o przyłączenie do dostawcy ciepła.
Jak obliczyć zapotrzebowanie na moc cieplną?
W celu określenia mocy zamówionej, no dobrze jest przeprowadzić, że tak powiem, jakieś bardziej szczegółowe obliczenia, czyli musimy wiedzieć, czy budynek będzie termomodernizowany, musimy wiedzieć, jakie przeznaczenie będzie miał ten budynek, czy tam będzie więcej pomieszczeń, że tak powiem, mieszkalnych, czy pomieszczeń usługowych. Musimy też, że tak powiem, zastanowić się nad tym, w jakim miejscu zlokalizujemy pomieszczenie wymiennikowni ciepła.
Nad czym inwestor powinien się jeszcze zastanowić na etapie projektowania instalacji wewnętrznych? Co może mieć wpływ na różnice w kosztach?
Inwestor powinien zastanowić się, gdzie będzie zlokalizowane pomieszczenie węzła cieplnego, czyli może to być piwnica, może to być, że tak powiem, parter. Zalecane jest, żeby to było po prostu pomieszczenie gdzieś przy ścianie zewnętrznej, tak żeby przewodami przyłącza cieplnego wejść bezpośrednio do tego po prostu pomieszczenia. I należy pamiętać, że to pomieszczenie też musi spełniać pewne wymagania, które są stawiane przez dostawcę ciepła, czyli odpowiednia kubatura, odpowiednia wentylacja, odpowiednia wysokość. No i to też trzeba po prostu, że tak powiem, określić i zastanowić się nad tym na etapie projektowania, nawet troszeczkę wcześniej. Czy jest taka możliwość, czy jest takie pomieszczenie, albo gdzie je wygospodarować, bo czasami może się okazać, że trzeba będzie takie pomieszczenie gdzieś po prostu wydzielić. I no to są takie po prostu problemy, nad którymi trzeba się zastanowić, że tak powiem, już w tym momencie. Jeszcze jedną rzecz chciałem dodać na sam koniec. Podczas podejmowania decyzji o przyłączaniu budynku do sieci ciepłowniczej i etapie projektowania instalacji centralnego ogrzewania warto rozważyć jest też decyzję, czy nie przebudować instalacji ciepłej wody użytkowej. Jeśli inwestor podejmie decyzję, że projektujemy instalację, która będzie indywidualnie opomiarowana, czyli każdy lokal będzie indywidualnie opomiarowany, to warto też zrobić to samo dla ciepłej wody użytkowej. Żeby te liczniki wodomierze, liczniki wody zimnej, ciepłej, żeby to było zlokalizowane razem z licznikami ciepła. W tym momencie mamy układ idealny, opomiarowujemy każde medium. Może nie wszyscy będą zadowoleni, ale powinni być zadowoleni wszyscy.
Przejdźmy teraz do układu instalacji wewnątrz budynku, a następnie do mieszkań. Jakie są warianty rozprowadzenia urządzeń centralnego ogrzewania w budynku?
Generalnie rzecz biorąc, Wszystkie instalacje starego typu były budowane w takim układzie, można powiedzieć, pionowym, czyli główne przewody rozprowadzające były prowadzone gdzieś w piwnicy bądź na parterze budynku. I ciepło było rozprowadzane po prostu pionami przy poszczególnych ciągach okien czy pokojach, można powiedzieć, w budynku. I takich pionów mieliśmy powiedzmy tam 10 czy tam tyle, ile po prostu budynek tego wymagał. Niestety to rozwiązanie ma pewną wadę, bo każdy pion, że tak powiem, zasila grzejniki w wielu mieszkaniach. I jeśli mamy takie rozwiązanie, no nie jesteśmy w stanie dokładnie rozliczyć ciepła. No i nie jesteśmy w stanie na przykład odciąć danego mieszkania w przypadku, kiedy mieszkaniec czy klient
Na przykład nie płaci za ciepło.
nie płaci za ciepło. Dokładnie tak. Lepszym rozwiązaniem jest jakby wariant zalecany, taki, który, że tak powiem, już w nowym budownictwie się stosuje jako standard. Czyli rozprowadzamy ciepło głównymi pionami, które te piony są zlokalizowane gdzieś na korytarzu, w klatce schodowej. Tam montujemy jakiś szacht, obudowujemy to wszystko, montujemy liczniki ciepła, ciepłomierze, które nam rozliczają ciepło do każdego lokalu. I z tego korytarza po prostu wchodzimy przewodami instalacji centralnego ogrzewania do każdego lokalu, no i tam rozprowadzamy ciepło do każdego pomieszczenia, do którego to jest wymagane.
Czy grzejniki inwestor może dobrać indywidualnie do swoich preferencji?
Tak, oczywiście tutaj nie ma jakichś specjalnych wymagań czy narzuconych rozwiązań, czy to przez dostawcę ciepła, czy przez prawo. Generalnie sam dobór grzejników, czy estetyki, koloru może być podjęty przez inwestora na etapie procesu projektowego. Możemy też to ewentualnie korygować na etapie realizacji inwestycji. Więc to są jakby już wtedy takie decyzje stricto, że tak powiem, do podjęcia przez wedle uznania.
Panie Grzegorzu, podsumowując, o czym inwestor musi pamiętać przed przyłączeniem budynku do sieci ciepłowniczej?
Inwestor przed podjęciem decyzji o podłączeniu do sieci ciepłowniczej powinien przede wszystkim się zastanowić, czy termomodernizować budynek, czy nie, bo to ma największy wpływ na zużycie budynku. No i tak naprawdę musi podjąć decyzję, który układ instalacji będzie, że tak powiem, chciał wybrać. Wiadomo, starszego typu rozwiązania są gorsze, ale są mniej uciążliwe i troszeczkę tańsze. Nowy układ instalacji z podzielnikami na korytarzach, jest to, że tak powiem, wzorcowe rozwiązanie, ale troszeczkę droższe. No i oprócz tego musi się zastanowić, w którym miejscu zlokalizować wymiennikownię. No i tak naprawdę to chyba są te główne, tak mi się wydaje,
Etapy.
etapy.
Bardzo Panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.